Ale powiem wam, że tak, przyjść do, do kościoła, do domu Bożego, to jest naprawdę radosny czas. To, to, to słowo jest również radosne. Może ja je wypowiadam, ale ja je tylko wypowiadam, ale nie mówię nic sam od siebie, tylko to, co mi Ojciec przekazuje i sam przez to mogę się karmić. Dla mnie to też jest radością. Ale chciałbym, żebyśmy sobie też uświadomili pewną rzecz, może, może wiemy o tym. Podobnie jak w modlitwie Ojcze Nasz. Tą modlitwę odmawiamy. Nieraz nawet nie odmawiamy modlitwy Ojcze Nasz, ale mamy swoje modlitwy, które tak naprawdę zaczynamy w pewnym momencie odmawiać. One się zaczynały dobrze, szczerze, ale potem zaczynamy odmawiać, odmawiać i one są taką mantrą. I dość często zdarza się tak, że do kościoła przychodzą ludzie i po co oni tam przychodzą? W pewnym momencie zaczyna być, bo po prostu należy przyjść i wiadomo, trzeba będzie pośpiewać, pomodlić się, czy tam schylić głowę i posłuchać modlitwy, będzie kazanie, będzie Słowo Boże, rozważanie, to się skończy i wyjdziemy. Mam nadzieję, że tak u nas nie jest, ale gdyby czasami było, to chciałbym tylko przypomnieć. Kiedy my przychodzimy do kościoła, to właściwie to jest taki, w takim slangu mówimy. Przychodzimy do kościoła, ale przecież pamiętamy, że to my jesteśmy kościołem, prawda? Mam nadzieję, że o to pamiętamy. Od, od czterech lat to już wszyscy podkreślają, że to kościół to nie budynek, ale tylko czy, czy my wiemy, co my mówimy. Więc kiedy my jesteśmy kościołem, kościołem Jezusa Chrystusa, założonego przez samego Boga, to to słowo, to co tutaj się mówi, to kazanie, które no przecież wiadomo, jest nabożeństwo, będzie kazanie, to to są słowa, które mówi do nas, zgadnijcie kto? Duch Święty. Bóg. To są słowa, które mówi do nas Bóg. Przyszliśmy tam po co? Po to, by Go wielbić, Boga wielbić i aby słuchać Boga. Więc wszystko, co tutaj jest powiedziane z tej kazalnicy, za tej kazalnicy. Jeżeli to jest, wierzymy, Kościół Jezusa Chrystusa i my tworzymy ten Kościół, w nas jest Duch Święty, to wszystko, co tu jest powiedziane, jest słowem od Boga dla nas. To nie jest coś, co my przyszliśmy wysłuchać. Tylko to jest coś, co przyszliśmy usłyszeć, przyjąć i zastosować. Dlaczego? Bo Bóg w tym miejscu, do którego tutaj przyszedłeś, przyszłaś, w tym miejscu, to jest miejsce, w które wierzymy, że posłał cię Bóg i On do ciebie mówi, dlaczego? Bo wiecie, znacie, widzicie i chce ci powiedzieć. W tym miejscu właśnie, co On ma dla ciebie. Więc kiedy przychodzimy, a usłyszeliśmy już w tym miejscu kilka kazań, to nie może być tak, że ja to gdzieś usłyszałem, usłyszałam. A potem będzie następne. Ciekawe, co dzisiaj pastor powie. Będzie się bardzo czepiał, czy tylko trochę czepiał? Bo że będzie się czepiał, to jest wiadome.
No dobrze, ale czy pamiętamy, czego czepiał się tydzień temu i dwa tygodnie temu? A czy pamiętamy, czego czepiał się miesiąc temu, a pół roku temu? Słuchajcie, no właśnie, jeżeli my to odbieramy, że pastor się czepia, a nie uznajemy, że to jest słowo, które do, Bóg do nas e, mówi, to my nie pamiętamy kazania sprzed tygodnia, ani przed, przed miesiąca, ani sprzed pół roku. Ale jeżeli uznajemy, że Bóg to jest najważniejsza osoba i w naszym życiu, i w ogóle w, ever, wszędzie, to jeżeli coś ważnego słyszę, to ja to przyjmuję i zachowuję. No tak powinno być chyba. Jeżeli się dowiaduję jakichś niesamowitych rzeczy, to ja to przyjmuję, ważnych rzeczy dla mnie, to ja to przyjmuję. Dowiedziałem się w szkole pewnych rzeczy, ważnych dla mnie. Jak się liczy? Dlaczego to jest dla mnie ważne, jak się liczy? Bo mogę dzisiaj iść do sklepu i liczyć i wiedzieć, że mnie nikt nie oszuka. Mogę skalkulować moją wypłatę za moją pracę. I wiem, że mnie pracodawca nie oszuka. To jest bardzo ważne nauczyć się liczyć. I dlatego, że to jest dla mnie ważne, ja pamiętam, jak mnie nauczono liczyć. Teraz, kiedy Bóg przychodzi i mówi ważną rzecz dla mnie, i On jest najważniejszy, a liczenie nie jest najważniejsze w życiu. Jest ważne, ale nie jest najważniejsze. To podejdźmy do tego, że dzisiaj, teraz jest czas, kiedy Bóg do was mówi. Przez moje, niestety, nieporadne usta. Ale Bóg mówi do nas. Słowo, które chce, abyśmy przyjęli, zastosowali, a nie wysłuchali, ponieważ jest niedziela i należy kazanie przygotować. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale ja nie jestem zobowiązany mówić tutaj kazania. Ja nie muszę mówić kazań. W moich rozpisce obowiązków nie jest mówić kazania. Czy tylko mówić kazania. Nie jest moim obowiązkiem grać. Może być zupełnie coś innego. Przyjdzie kiedyś taki czas, głód Słowa Bożego i ludzie będą szukać. To jest proroctwo powiedziane w Starym Testamencie, ale się jeszcze nie wypełniło. Więc nas obowiązuje i przyjdzie. No ludzie słuchać Słowa Bożego, ale go nie usłyszą. A dzisiaj mamy okazję, aby słuchać Słowo Boże, więc przyjmijmy ten czas jako niesamowity dar, prezent od Boga, że Bóg chce z nami rozmawiać.